Więc jak sobie radzą y, firmy, które są, czy dla osób, które są w Polsce i zakładają firmę w U K, gdzie oni najczęściej korzystają, jak gdzie mają konta, żeby...
Bardzo proste teraz rozwiązaniem jest Revolut i TransferWise, który teraz to się nazywa Wise, ponieważ tam nawet nie trzeba żadnych dokumentów dosyłać, jeżeli chodzi o wyciągi, wystarczy podać tylko kraj, gdzie jest spółka zarejestrowana, numer z Companies House, sam sobie system zaciąga dane wszystkie do swojego systemu i potem tylko weryfikują personalnie dyrektora, czy to jest ten dyrektor, to jest ten właściwy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I
Okej, czyli tutaj jest bardzo prosto, zakładamy Revoluta, który jest takim de facto normalnym kontem, no ma numer konta i na który można wpłacać.
tak, tak. Man, konta wtedy można otwierać w różnych krajach. Te, na, na spółkę brytyjską można mieć na przykład w euro, gdzieś tam w Niemczech założone konto, czy...
Mhm. I nie ma problemu z przewalutowaniem, rozumiem, bo tam można...
No nie, nie, no bo to dobrze wiem, że te prowizje, spready na, na Revolucie nie są zbyt wysokie. Jest to całkowicie dobre, dobre, dobre techniczne medium do stosowania tego jako, jako konta firmowego.
Tak, tak, tak. Mhm.